Prawo bliżej przedsiębiorcy. Pod takim hasłem rusza akcja Niebieski Parasol dla Biznesu. Tym razem grupą docelową są mikroprzedsiębiorcy, czyli najliczniejsza grupa wśród polskich firm.
Akcja skierowana jest do mikroprzedsiębiorców przede wszystkim dlatego, że ich jest najwięcej w Polsce. To jest 98 ponad procent firm. A to, co charakteryzuje te firmy, to fakt, że właściciel jest zarazem osobą, która zarządza, często jest pracownikiem, często jest magazynierem, często jest bankowcem i często jest prawnikiem. Te firmy zwykle są na tyle małe, że nie stać ich na stałą obsługę podatkową, prawną, księgową. Kodeks karny nie rozróżnia firmy małej i dużej. Konsekwencje karno-podatkowe, skarbowe są dla wszystkich podobne.
Niestety dane są przerażające. 87% firm jednoosobowych i 71% firm zatrudniających od 2 do 9 osób nie korzysta z usług prawników, a powinni w wielu sprawach związanych z ich codziennym funkcjonowaniem.
Model bardziej profesjonalny, bardziej dojrzały to jest sytuacja, w której prawnicy, radcy prawni proszeni są do przedsiębiorców w sytuacji, kiedy nie ma jeszcze zagrożeń. Myślę tutaj o sytuacji, kiedy przedsiębiorcy pracują nad umowami. To jest ten moment, gdzie można profesjonalnie zarządzać ryzykiem prawnym, kiedy prawnicy mogą zapobiec wielu niekorzystnym sytuacjom dla przedsiębiorcy, czy też uniknąć złego sformułowania umów, czy sporządzenia sformułowań, które przedsiębiorca nie jest w stanie jako nieprofesjonalista wprowadzić do umowy.
Akcja Niebieski Parasol dla Biznesu potrwa do 1 października. W całej Polsce prawnicy oraz przedstawiciele Polskiej Konfederacji Pracodawców Prywatnych Lewiatan będą udzielać porad prawnych mikroprzedsiębiorcom.
Porady prawne podczas akcji Niebieski Parasol będą generalnie udzielane w siedzibach okręgowych izb radców prawnych, ale nie tylko, także w szeregu innych miast. W sumie mamy 34 punkty w całym kraju.
Więcej informacji o akcji oraz adresy miejsc, w których porady będą udzielane, znajdą Państwo na stronie internetowej pod adresem www.kirp.pl.